Elegant. To ty się żenisz?
Wiesz, Józia, każda może być, byleby rudy nie przyprowadził. Strasznie są chciwe. Nawet po ślubie każą sobie płacić.
A ty skąd o tym wiesz? O, to chyba oni.
No chodźże.
Nie, ta milicja.
Milicja? Co jest, panie władzo? Drogówka do mnie?
To jest właśnie Mirka, tato. Proszę. Mamusiu, pozwól. Mirka.
Dzień dobry.
Mirka właśnie pierwszy raz regulowała dzisiaj ruchem.
Ćwiczenia na razie. Na placu Dzierżyńskiego Ruch Świerczewskiego.
Zaraz, zaraz, zaraz. A gdzie to jest?
To pan nie wie?
Aha, na Wolskiej przy Placu Bankowym.
A skąd? Nie.
A bracia Pakulscy gdzie są?
Ja to ich nie znam.
Znasz, znasz. Naprzeciwko tego wielkiego budynku domu dziecka.
Żadnego dziecka. Braci Jabłkowskich.
Tato.
To pan nie z Warszawy?
Koniec świata.
Prosimy bardzo serdecznie. Proszę.
Gienek, skąd ty ją wyczesnąłeś?
Skurcz, no, mówiłem tacie, same zdrowie ode mnie.
Ale ja pytam skąd? Z Grójca, z Mławy, z Brwinowa. No mało to warszawianek chodzi na dwunogach. Gienuś, ona mi nie pasuje.
A całe szczęście, że to moja narzeczona, a nie taty.
Gieno, no nie rób mi tego. Ona cię pałą będzie lała przez łeb. No czysty wstyd. Brać od homonta z prowincji Pomorze, Gienek.
Ona mnie kocha, tato.
Czy milicja jest w stanie kochać? <laughs> Ta, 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 ta. A ty co, nie masz innego zajęcia? Dziadkowi powiem!